Dobry.
Dobry. Ale cieplutko.
Witam Was, słuchajcie, w nowym odcinku. Tak jak mówiłem na poprzednim vlogu, jedziemy po owies, bo już jest tak trochę mniej niż pół na stanie, a ja lubię, jak jest wszystkiego pełno i ja się trochę bardziej cieszę z tej wycieczki, bo jedziemy moim ukochanym pick-upem. Ja, słuchajcie, z każdej nawet najmniejszej przejażdżki moim kochanym autkiem po prostu się mega cieszę, więc nawet po te dwa worki, które teoretycznie weszłyby do mojej Mazdy albo Marii Range'a, to jedziemy wziąć i załadujemy na pakę no pick-upem. Jest generalnie mega zimno na dworze, robi się już nieprzyjemnie i to też mówiłem w zeszłym odcinku, że już się nawet nie chce wychodzić i idzie się do takiej stajni tylko po to, żeby zrobić to, co trzeba i po prostu myk do chaty od razu. Mamy kupione takie derki na taką pogodę, ale aktualnie jest -2, a tak w sumie producent zapewnia tak, że w sensie zapewnia, on mówi, że po -5, nie?
Tak.
Dopiero się je używa, bo przegrzać konia to jest jeszcze gorzej niż jakby tam gdzieś, co? Lepiej, żeby się nie przegrzał, o!
To może... O, właśnie, najgorsze co może.
Najgorsze, co można zrobić, to przegrzać konia, o, tak w skrócie.
<laughs>
Także czekamy na te -5, żeby nie było jaj. I potem będą sobie chodzić w takich derkach, to też wam pewnie gdzieś tam nagramy. A teraz śmigamy po owies, bo pan już chyba na nas czeka. Jezu, 2 sekundy na dworze byłem i już mi normalnie ręce szczypią.
Kiedy włączyć?
Słychać, a nie widać.
<laughs> Coś tam widać.
Słuchajcie, za co? Czy Ameryka? Mamy owies załadowany. Aha, światło chciałem włączyć. Mamy owies załadowany, jedziemy teraz go wyładować do nas na stajnię.
Czekaj, teraz dopiero.
Już mogę iść? Zapraszam, zapraszam. Powiedz, jak tam? Zimno wam czy nie? Pytam się. Kama. Zimno czy nie? Sprawa wygląda tak, że musimy je schować, bo ja sobie pick-upem podjadę pod same te, no, pod samą paszarnię. Zobaczmy tylko, ile mają jeszcze siana. Siana jeszcze trochę na dnie jest, więc na dzisiaj im starczy. Ja tutaj pakuję nowego balota dopiero jak ten zniknie, więc zjedzą to do końca, a baloty sobie poczekają najwyżej w... no to w kanciapie, nie? Trochę ciemno, więc zapalimy światełko. I nastała jasność. <laughs> To jest pieski. Zobaczcie, Kama się montuje tutaj do swojego starego boksu, a masz iść na koniec, baby. Chodź. Kama do miski. Okej. Okay. Daję. O, tutaj o, Zośka. Czasem zaskakuje, nie? Czasem zaskoczysz. Uważaj, odsuń się. Do tyłu. Halo, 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 No i uwaga. Ładuj się. No, powiem wam, że Zośka czasem potrafi, czasem potrafi. Chodź piruet. Uwaga. Ale zimno. Dawaj, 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 dawaj. Zobaczcie. Wróble mają gniazda, nawet tam jeden siedzi, może go złapiesz. Jest?
Mhm.
I siadają tutaj i wszystko obsrane, nie? Masakra. Tutaj jakby się chciało tak naprawdę, wiecie, turbo porządek trzymać, to ja nie wiem, to codziennie, codziennie jest robota, nie? Aha, dobra, możesz poczekać na mnie tutaj, a ja podjadę pick-upem, no bo przecież się nie zakopię, nie? Aha, brawo. Przecież to jest piękne. To jest piękne.
<laughs> Zorza już coś nowego.
Spokojnie, Zośka. Chociaż w sumie ja bym chciał takie zdjęcie, że siedzę na przykład tak na pace, o, tu jakieś siano i koło mnie konie, że wiesz, pick-up na ranczu, nie?
No to wystarczy wjechać tam na nowy padok, jak będzie.
No, no,
Latem ładnie, dać snopki, one będą chciały jeść.
no, tylko żeby mi nie kopnęło albo coś nie zrobiłem. Wiecie, ja tak nie dla szpanu blisko podjechałem, tylko to jest turbo ciężkie, nie? Ale ja sobie otworzę od razu i wsypiemy od razu do tego, nie? Jakieś myszki? Nie, chyba wszystkie są wyłapane.
Nie wierzę.
Żadnej myszki nie ma. O Jezu, jakie to jest ciężkie. Nie lubię vlogów zimowych. W ogóle dla mnie w Polsce to mogłoby być jak, nie wiem, kurde, gdzie to tak jest, Miami czy gdzieś. Cały rok, ciepło, fajnie. O, fu. Dobra, drugi nie wejdzie cały, ale jest, no zaśnie. Tylko tak sobie po prostu przelążujemy, co?
Tylko czemu to zamknąłeś?
A czemu? A co? A jeszcze jeden, Jezu. Bo ja ten worek w ręce trzymam i tak mi się Dobra, czekaj. To jeszcze jeden. A co ta lila tu robi? Kto tak brzydko odłożył, się pytam? Tu kantar, kto zostawił?
To nie ja!
A to chyba ja. Teraz możemy spadać, nie?
No.
Zamieniamy auto i lecimy po siano. Bus firmowy nam nawalił, więc musiałem załatwić to trochę inaczej. Ostatnio wszystko w inne dni nagrywamy. Cześć, Fircyk! Gdzie łazi za tym panem? Wszędzie jesteś! Dobra, jest.
Ojej, ojej, nowe, co? Ojej, ojej. Załadowane, teraz to. No i miło było. Nara. Jak smakuje ci, gościu? Chyba smakuje, co? Co ty robisz? Zoszka, spróbuj, czy dobre. Jak, smakuje ci? Spokojnie, spokojnie. Dobre jest? Dobre, smakuje ci? Tak? Pyszne, nowe. Piruet, no ty musisz poczekać na swoją kolej. Z ręki mu dać? Zobacz, czy dobre. Dobre czy nie? Jak myślisz? No spadnie mi. Chyba smakuje nowe sianko. No chodź Zoszka, chodź, idziemy. Co, już mi kiwasz głową na nie? Idziemy, zrobimy im trening. Słuchajcie, jak ktoś mi powie, że... Co ci zrobiła ta piłka? Jak ktoś mi powie, że wyjście w taką pogodę to jest przyjemność, nie? Zobaczcie tą pogodę. Jeszcze wieje tak jak wiało to wtedy, co byliśmy na pamiętnym. Myślę, że ten teren zapamiętamy przez cały rok, będziemy go wspominać, co Zoszka? Ale nie ma co się mazać. Idziemy na trening. Możesz pokazać, że już prawie całe pastwisko nowe jest gotowe. Okej. Ja zamknę tylko. O, ale ciężkie te drzwi. O! Ją spuścimy, niech się przyzwyczai do otoczenia. Niech się uspokoi, a ja sobie tutaj przemebluję. Dobra, zaczynamy, moi kochani, trening. Dzisiaj sobie zrobimy taki, może nawet nie trening, tylko je po prostu rozruszamy. Nie będziemy niczego od nich wymagać. Teoretycznie powinno się za każdym razem czegoś od konia wymagać, ale po prostu chodzi mi o to, że sobie postępujemy, pokusujemy, rozruszamy się trochę, jakieś tam podstawowe komendy. Jak będzie wszystko dobrze, to może ją powtórzymy jakieś odczulanie i to tyle, nie? I tak samo przerobimy sobie kamę, jak czas pozwoli i tyle. Ale chciałbym, żeby to wszystko było w takim spokoju dzisiaj. Bez jakiejś tam spiny niepotrzebnej. Zwłaszcza po ostatnim terenie. Trzeba wyciszyć dziewczynkę, bo się uciekało po lesie, nie?
No, to idź sobie. O, lolo, spokojnie. Spokojnie. Stępikiem. Stępikiem, tak. Tak, tak, tak. Jesteś gotowa, baby? Kus, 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 kus. No. Super. Dobra, idziemy po kamę. Odczulanie robiliśmy jakieś, ale trochę potrwało, zanim coś załapała, także idziemy po kamę. Co się stało z tymi twoimi skarpetami? Jakby były brązowe cały <laughs> czas. Dobra, słuchajcie ludzie, miały być dwa konie zrobione, ale przez to odczulanie Zorzy straciłem rachubę czasu i mam godzinę, żeby być w pracy, jeszcze obiad musi Mari mi zrobić. No i muszę go zjeść i uszykować i tak dalej, także kama jest rozstępowana, coś tam sobie poćwiczyliśmy jeszcze dookoła. Odnośnie ostatniego wypadku z Zorzą, to tam niektórzy mi pisali w DM-ach albo na komentarzach, że Zoszka jest nieodczulona na nogi, że boi się nóg. No i dzisiaj to chciałem sprawdzić, ktoś mi tam napisał, że mam wziąć linkę i tak jakbym jej podnosił nogi, tylko że linką. No i dzisiaj zrobiłem to i Zorzy, i Kamie i to nie było to, bo Zorza ma problem z nogami, ale jak ona czuje, że to człowiek na nią wpływa, to wtedy jest wszystko git, nie? Problem zaczyna się, mi się wydaje, że też wtedy się zaczął ten problem, że Zorza zrobiła krok i coś za nią poszło, coś ją goniło. I ten metaliczny dźwięk, ona go nie znała, no i wydawało się jej, że po prostu ktoś ją goni i tego ona się wystraszyła. Ja się pozytywnie zaskoczyłem, mam nadzieję, że to dobrze zrobiłem. Okazało się, że konie się tego nie boją, bo były rozluźnione. Rozluźnione, teraz się już Kama niecierpliwie, bo chce iść do boksu. Dobra, na tym kończymy ten odcinek. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i komentowania i pa pa, nara.